Arkadiusz Żabka, witam o poranku. Z nami poranny gość Radia dziewięćdziesiąt. Dzisiaj Łukasz Kohut, europoseł. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pięknie.
Dzisiaj będzie o tym, co czeka Śląsk, co czeka mieszkańców tego województwa, bo wiele na to wskazuje, że język śląski zostanie uznany za język regionalny. siedemnaście lat trwała, czy trwa walka o to. No pan na tych barykadach stał już od wielu, wielu lat.
Bardzo się cieszę, presja ma sens. Pan premier Tusk zapowiedział, że w, w tym budżecie na przyszły rok już będą takie wstępne fundusze na, na takie ramy, a rzeczywiście od dwudziestego piątego roku już będzie rzeczywiście finansowanie języka śląskiego jako języka regionalnego. Wkrótce ma być w Sejmie ustawa w tej sprawie i dopięcie tej sprawy. Zobaczymy, jak, jak będzie to przebiegało, bo, bo jeszcze jest kwestia pana prezydenta i podpisania takiej ustawy. Nie wiem, czy pan prezydent ją <laughs> zawetuje, czy nie, ale oczywiście będziemy naciskać też, też jako środowiska śląskie.
Ją zawetuje.
Na pewno będziemy w Warszawie w tej sprawie się pojawiać i naciskać, tak jak do tej pory to robiliśmy. To jest rzeczywiście długa, siedemnastoletnia walka, ale to jest chyba nawet dłuższa niż siedemnaście lat batalia, bo to przecież trwało przez wiele dekad, żeby odkłamać te wszystkie stereotypy i mity odnośnie Śląska, śląskiej godki i śląskiej tożsamości.
Zakładając, że nie będzie weta prezydenta Dudy, co się wydarzyć może? Bo z tego co wiem, to dwa miliony złotych mają trafić w tym roku na przygotowanie programów nauczania, na takie no, ogarnięcie ramowe. No ale co dalej? To jest, to, to oznacza, że będziemy mogli tym językiem posługiwać się w urzędach?
Czy to jest wszystko związane z tym, jak ludzie spisywali się w spisie powszechnym? Dlatego o tym tak mówiłem w czasie spisu, że to jest ważne, żeby Ślązacy deklarowali swoją śląską tożsamość i język śląski, bo tam jest ten taki kazus dwudziestu procent. Jeżeli w danej gminie, w danym mieście rzeczywiście ponad dwadzieścia procent mieszkańców godo po śląsku, czy czuje się Ślązakami, to rzeczywiście taki samorząd może dostawać większe fundusze celowe na choćby wspieranie właśnie w urzędach używania języka śląskiego, czy audycje w, właśnie w lokalnych rozgłośniach czy telewizjach mogą być także dofinansowywane z budżetu państwa, czy właśnie nauka języka śląskiego w, w szkołach.
I tablice mówiące o tym, że wjeżdżamy do właśnie miasta dwujęzycznego, tak?
Może tak być, jeżeli samorząd oczywiście będzie miał takie ambicje.
Nauka języka śląskiego to brzmi no, dosyć dziwnie, tak? No jak się uczyć śląskiego, skoro w Rybniku mamy skarpety? O, słuchacze wiedzą, nie wiedzą. W Rybniku mamy co?
Wuzekle.
Fuzekle, a w Katowicach zoki.
Zoki.
No i teraz, no właśnie, jak to rozwiązać?
Tak. Język śląski dzieli się na dziewięć dialektów i jeszcze naprawdę wiele różnych gwar, które są gdzieś tam w, w niektórych miejscach Górnego Śląska. I ja chciałbym, żeby zalegalizowana była całość śląsko-godka, żeby nie było takiego, takiej próby unifikacji śląskiego w, w jeden język, bo to byłoby, myślę, zabójcze dla, dla tych właśnie lokalnych dialektów i gwar śląskiego. Dlaczego tak uważam? Bo po prostu tak było na Kaszubach i mam doświad- mamy doświadczenie z Kaszubami, oni mają język regionalny, teraz chcieliby być uznani za mniejszość etniczną, zresztą przyszli też z tym do mnie i też uważają, że po prostu taka unifikacja nie jest dobra dla języka, bo ludzie go dają różnie, w, choćby w Rydułtowach już, a inaczej go dają w, w, w Żorach, więc chciałbym, żeby ta unifikacja była szeroka, żeby te wszystkie słowa były spisane, żeby taki duży słownik powstał. To jest oczywiście kwestia trochę czasu i oczywiście zasady gramatyki, ale zasady gramatyki już mamy.
No tak, ja już widzę te walki o to tak.
Profesor Jaroszewicz napisał świetną książkę, świetną, świetną publikację naukową w tej sprawie. Mamy, mamy już elitę i, i, i taką, powiedzmy, ekipę, która profesor od strony tej uniwersyteckiej się tym zajmuje. No i teraz trzeba to wszystko spiąć.
No i teraz pytanie, w jaki sposób ta, to nauczanie języka miałoby się odbywać? Dzisiaj w Rybniku na przykład w klasach czwartych mamy obowiązkową edukację regionalną. To jest przedmiot prowadzony przez godzinę dziennie, przez godzinę w tygodniu, tylko w czwartej klasie. Jeżeli język śląski byłby uznany za regionalny, to wiem, że docelowo nawet może być na maturze, tak?
Tak, ale nie, nie będzie to obligatoryjne. To nie, nie jest, nie jest za, nie chodzi tak, nie, nie, absolutnie nie.
Czyli nie obowiązkowo. Nie ma tak, że
Nie chodzi o to, żeby kogoś zmuszać do, do uczenia się języka śląskiego, czy silezjanizować. Chodzi o to, żeby z mojej perspektywy, powiedzmy, bojownika o, o, tą, o, to, o język śląski i to z tym wszystkim, co się wydarzyło po, po drodze w Parlamencie Europejskim, chodzi o pewne odkłamanie. Chodzi o to, żeby rzeczywiście ludzie, którzy godają w języku śląskim, którzy czują się Ślązokami, żeby nie byli dyskryminowani. Taki status języka regionalnego, czy uznanie Ślązaków za mniejszość etniczną pokaże stan faktyczny w Polsce. Polska jest wielo, wielokulturowym krajem. Polacy są, obywatele polscy są różni, są Ślązacy, są Kaszubi. Pamiętamy tę dyskryminację ludzi, którzy godają tylko w języku śląskim. Chcielibyśmy, żeby ten język rzeczywiście był bardziej szanowany, żeby ludzie, którzy godają tylko po śląsku, a takich ludzi jest pięćdziesiąt tysięcy w Polsce, czyli całkiem sporo, też mogli się po prostu w tej przestrzeni publicznej poruszać.
pięćdziesiąt czy pięćset?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt.
Samego śląskiego. Pie, tak.
Śląskiego pięćdziesiąt.
pięćset tysięcy osób zadeklarowało, że godo po śląsku w swoim domu, natomiast pięćdziesiąt tysięcy osób zadeklarowało, że godo tylko i wyłącznie w języku śląskim, nie znając polskiego.
Mhm.
Więc to jest całkiem spora grupa osób. Ja wczoraj byłem na Uniwersytecie Trzeciego Wieku w Wodzisławiu Śląskim, mieliśmy konkurs śląskiej godki i bardzo wiele osób jednak uważa, że to jest dobry kierunek, że to jest potrzebne dla tych wielu pokoleń naszych śląskich przodków, którzy byli właśnie dyskryminowani za używanie języka śląskiego.
W tym roku dwa miliony, ale w kolejnych czytałem nawet pięćset milionów, czyli pół miliarda złotych może trafić na e, naukę śląskiego, czy w ogóle na, na język śląski.
Pan w studio ma dzisiaj wydawnictwo, no znamy doskonale, Mikołajek, kultowa postać, on jest po śląsku, tak?
Grzegorza Buchalika, tak, z, z, z Rybnika.
I to też będą pieniądze na takie wydawnictwa?
Tak, to jest na przykład książka, którą sfinansował rząd francuski, bo chcieli wspomóc właśnie tłumaczenie Mikołajka na, na język śląski, którego w Polsce nie ma. I chciałbym, żeby to, żeby to wybrzmiało, że to nie będzie tylko nauka śląskiego w szkołach, że to będzie, nie będzie obligatoryjne. To chodzi także o wsparcie właśnie śląskiej kultury, całej tej naszej odmienności też, jeśli chodzi o historię, pokaza- pokazywanie też tej, tej innej historii Górnego Śląska. Chciałbym docelowo, żeby oczywiście też te informacje o śląskiej historii trafiły do podręczników polskiej historii, bo chyba musi być tak, że na przykład tragedia górnośląska, czyli to wszystko, co działo się w latach czterdzieści pięć czterdzieści osiem na Górnym Śląsku, żeby to było e, ogólnie znane w, w, w Polsce, więc chodzi o takie też zainteresowanie tym, że, że Polska nie jest jednokulturowa, bo jest wielokulturowa.
I o tym śląskim można godać, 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 pewnie jeszcze będzie nie...
Ja mogę godzinami gadać.
Pewnie tak, ale patrzę na zegar, musimy pędzić do przodu. A jeszcze chcę zapytać, wspomniał pan tragedia górnośląska, to prawda, że w Rybniku yy, przygotowuje pan z prezydentem Rybnika pomnik?
Tak, tak, przygotowujemy taki pomnik. Rzeczywiście e, ja i moje środowisko Demokratycznej Unii Regionalistów Śląskich wspólnie z panem prezydentem Kuczerą i z Radą Miasta e, mamy już takie miejsce, gdzie chcemy do końca lutego, może w marcu upamiętnić właśnie wszystkie ofiary tragedii górnośląskiej. Myślę, że to taki fajny symbol byłby i wiele osób z całego Śląska pewnie przyjedzie na takie uroczystości, bo brakuje takiego miejsca upamiętnienia. Jest ta brama e, słynna, niesłynna na, na Zgodzie w Świętochłowicach, ale nie brakuje takiego jednego dużego pomnika tragedii górnośląskiej. Zresztą przygotowuję w, w centrum Rybnika na takim skwerku.
W którym miejscu ma stanąć?
Natomiast przygotowuję jeszcze drugą taką inicjatywę upamiętnienia tych wszystkich kobiet, które zostały zgwałcone, kiedy Armia Czerwona wkraczała do, na ziemię śląskie. Bo pół miliona Ślązaczek zostało wtedy zgwałconych. Tutaj akurat z panem prezydentem Bytomia taka inicjatywa, więc no dzieje się wiele w tej sprawie i, i cieszę się, że bardzo, że możemy tą historię w końcu odkłamywać.
Luty, tak?
Tak, tak, luty, marzec, bo to jest kwestia oczywiście jeszcze też techniczna.
Luty, czyli... No to dobrze, skoro już mówimy o tym, co czeka nas w tym roku, czekają nas... No, no w ogóle sporo się wydarzyło w ubiegłym roku i sporo w tym również.
Sporo się dzieje na świecie i geopolitycznie ja jako poseł do Parlamentu Europejskiego no staramy się po prostu wspierać na tyle, ile możemy walczącą Ukrainę. Mamy problemy wewnętrzne, mamy problemy z rządem Viktora Orbana, który blokuje wszelkie sankcje na, na Rosję i też wszystkie fundusze, które gdzieś tam Unia chce przeznaczyć na utrzymanie Ukrainy. A wiemy, że dzieje się bardzo wiele w różnych częściach świata i boimy się tego jako, jako, jako Parlament Europejski, jako Unia Europejska, że że docelowo Amerykanie będą chcieli się wycofać z pomocy Ukrainie, bo wiemy, jakie mają przed sobą wybory w, prezydenckie. W,
Tak, już dzisiaj wiadomo, że to dofinansowanie będzie prawdopodobnie, jeżeli będzie, to będzie na niższym poziomie. Ostatnie pytanie. Pieniądze dla samorządów z K P O. Na te pieniądze z Unii Europejskiej czekają.
Tak, w styczniu spotykają się przedstawiciele polskiego rządu z Komisją Europejską. Oczywiście kwestia jest odblokowania tych funduszy i, i spełnienia tych kamieni milowych. W kwietniu, moim zdaniem, powinny ruszyć wszystkie fundusze z, z K P O, z tego prawie pięć i pół miliarda euro dla, dla województwa śląskiego, sześćdziesiąt miliardów dla całej Polski, więc to są ogromne pieniądze i, i dość krótki czas wykorzystywania tych pieniędzy, bo do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc mamy mało czasu, dużo pieniędzy do wydania, oby te pieniądze były dobrze wydane, bo, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby, żeby się po prostu nam tutaj w, w, też w Polsce i w województwie śląskim żyło lepiej.
Powiedział w porannej rozmowie poranny gość Radia dziewięćdziesiąt, europoseł Łukasz Kohut, Arkadiusz Żabka. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo, pięknie dziękuję.